Stacja Pro Senior Janek radzi. Dzień dobry. Wiemy, że zdjęcia czy filmiki ze smartfona możemy przy użyciu kabla USB przesyłać do komputera. Ale czy możemy przesyłać pliki z komputera do smartfona? Albo czy możemy do smartfona podłączyć dysk wymienny pendrive? Tak, jest to możliwe, ale zwykły kabel USB należy zastąpić kablem USB OTG. A teraz trochę teorii. Jedną z zalet telefonu z systemem Android jest to, że telefon może działać zarówno jako urządzenie peryferyjne i jako host, co oznacza, że telefon może działać jako dysk zewnętrzny do przesyłania plików, ale może również przyjąć wejście z myszy USB, klawiatury, dysku zewnętrznego, mikrofonu USB i z wielu innych urządzeń zewnętrznych. Korzystanie z USB OTG umożliwia urządzeniom przełączanie się między rolami hosta i urządzenia peryferyjnego. Urządzenie sterujące łączem nazywa się hostem, podczas gdy drugie nazywane jest urządzeniem peryferyjnym. Każda wtyczka kabla USB posiada wydzielone miejsca styku z gniazdem. Te miejsca styku nazywamy pinami. Zwykły kabel USB posiada 4 piny, a kabel USB OTG posiada 5 pinów. Z założenia telefon działa jako urządzenie peryferyjne, chyba że otrzyma sygnał do przejścia w tryb hosta. Ten sygnał jest dostarczany przez dodatkowy pin w kablu OTG. Gdy telefon wykryje ten pin, umożliwia łączność z urządzeniami USB. Zdarzają się jednak wyjątki. Niektóre telefony pomimo użycia kabla USB OTG wymagają ręcznego włączenia funkcji OTG w ich ustawieniach. Kable USB OTG korzystają z przyjętego w 2001 roku standardu USB nazywanego po angielsku On The Go. Stąd też wzięła się ich nazwa. I od standardowego kabla USB różnią się jedynie dodatkowym pinem w gnieździe. Pozwalają podłączyć sprzęt korzystający z pełnowymiarowego portu USB do urządzeń mobilnych lub komputerów, które posiadają złącza mikro USB lub USB typu C. Dzięki tej przejściówce do tableta lub smartfona podłączymy na przykład standardowy dysk z danymi, myszkę, klawiaturę, kontroler do gry lub nawet drukarkę.
Czym jest USB OTG i jak działa? Tak jak wcześniej mówiłem, OTG dodaje piąty pin do standardowego złącza USB, nazywany pinem ID. USB OTG to technologia, która pozwoli Wam podłączyć telefon do różnego rodzaju urządzeń. Zrobicie to bezpośrednio, bez użycia komputera i dodatkowego oprogramowania. Dzięki USB OTG telefony komórkowe, cyfrowe aparaty fotograficzne, tablety i kamery mogą bezpośrednio komunikować się ze sobą i wymieniać dane. Wygodnie i bez straty czasu. Standard OTG jest szalenie praktyczny. Dzięki niemu na przykład szybko prześlemy pliki między urządzeniami. Z pomocą USB OTG zdjęcia i wideo szybko przerzucicie na dysk zewnętrzny lub pendrive'a i odwrotnie. Złącze OTG przyda się też osobom, które często pracują z różnymi urządzeniami mobilnymi i chcą mieć dostęp do swoich danych bez konieczności przenoszenia tych danych do komputera. Ułatwi też pracę z programami, które wymagają podłączenia klawiatury czy myszy lub umożliwi korzystanie z zewnętrznego dysku twardego jako pamięci masowej dla telefonu. Do wydrukowania dokumentów, które są na smartfonie, wystarczy, że podłączycie smartfon do drukarki. Nie musicie przerzucać plików na komputer. Do czego jeszcze służy funkcja OTG w telefonie? USB OTG pomaga współdzielić zasoby pomiędzy różnymi urządzeniami. Dzięki temu korzystanie ze smartfonów, kamer czy tabletów jest wygodniejsze. Wykorzystując kabel OTG możecie podłączyć myszkę, drukarkę, mikrofon czy klawiaturę, dzięki której o wiele łatwiej napiszecie na telefonie e-maile lub dowolny tekst. Możecie podłączyć przenośny dysk zewnętrzny i szybko zwolnicie miejsce w pamięci telefonu, zyskacie dostęp do danych, zrobicie kopię bezpieczeństwa plików z telefonu, podłączycie aparat, kamerę, szybko prześlecie zdjęcia i wideo na pamięć zewnętrzną lub użyjecie smartfona w roli większego ekranu. Podłączycie wzmacniacz słuchawkowy dla sprzętu audio do telefonu, a także każde mobilne urządzenie, np. lampkę, która korzysta z USB. Gracze, którzy lubią grać na telefonie, kiedy nie mają dostępu do komputera lub laptopa, mogą podłączyć swojego gamepada. Standard USB OTG przeznaczony jest na urządzenia z systemem Android. A co z OTG iPhone'a? iPhone nie ma USB. Komunikację obsługuje złącze Lightning. Urządzenie zewnętrzne podłączycie tu za pomocą kabla USB do iPhone'a przy użyciu specjalnej przejściówki.
Czego potrzebujecie, aby skorzystać z USB OTG? Aby skorzystać z funkcji OTG w telefonie, potrzebujecie przejściówki z dwoma różnymi końcówkami. Z jednej strony takiej przejściówki jest zakończenie USB-A, czyli typowe złącze USB, na przykład takie jak jest w laptopach. Z drugiej strony przejściówki powinien być wtyk USB typu C lub micro USB, czyli mniejsze złącze, które znajdziecie na przykład w smartfonach, tabletach. Sprzęt wyposażony we wtyk USB OTG typ C lub micro USB, na przykład pamięć przenośną, możecie również podłączyć do smartfona bezpośrednio i w takim wypadku przejściówka nie będzie potrzebna. Często USB OTG ma tylko jedno złącze. Jeśli chcecie podłączyć kilka urządzeń w tym samym czasie, to należy użyć tak zwanego huba USB. Pamiętajcie, że w niektórych telefonach standard OTG należy uruchomić w ustawieniach telefonu. Po włączeniu funkcji OTG telefon powinien automatycznie rozpoznawać podłączone urządzenia zewnętrzne i pozwalać na odczytanie plików. Podsumowując, USB OTG to specjalna wersja interfejsu USB, która pozwala na podłączenie do telefonu bez pośrednictwa komputera różnych urządzeń zewnętrznych, np. dysk twardy, klawiatura, mysz, aparat cyfrowy czy pendrive. Dzięki temu łatwo prześlecie dane między urządzeniami, udostępnicie pliki lub skorzystacie z innych urządzeń peryferyjnych. To funkcja, którą docenicie, jeśli często korzystacie z urządzeń mobilnych do pracy i rozrywki.
Stacja ProSenior, Twoje miejsce w cyfrowym świecie. Jesteśmy na YouTube i Spotify. Włącz się, słuchaj, oglądaj, twórz z nami społeczność.